Witam ponownie po dłuższej przerwie, która została wywołana moją współpracą z kanałem Hex Magazine, na który serdecznie zapraszam do oglądania materiałów moich kolegów i moich o ogólnie pojętych grach wojennych. Pod filmem będzie adres internetowy. Zapraszam też na grupę naszą na Facebooku z Hex Magazynie. A dzisiaj na moim kanale gra Kanagawa Bruno Catali i Charlesa Chevaliera. Gra, w której pójdziemy do szkoły malowania obrazów. W pudełku oczywiście instrukcja kolorowa, dosyć dobrze napisana. W związku z tym, jeżeli gracze nie będą chcieli, aby obejrzeć film, mogą oczywiście przeczytać. Instrukcja jest bardzo dobrze napisana. Podstawową częścią gry jest taka bambusowa mata, na której to macie mamy szkołę i będziemy kłaść na nich lekcje. Tu mamy nasze lekcje różnokolorowe, które będą nam mówić, że na tym obrazku możemy się spodziewać jednego, dwóch lub trzech postaci ludzkich. Tutaj ponownie zwierzęcych, jednego, dwóch, trzech, tutaj budynków, a tutaj drzew. Jest to pomo- pom- bardzo pomocne w momencie, kiedy będziemy wykładać nasze lekcje, gdyż kafelki, które będziemy wykładać na nasze lekcje, to jest gracz pierwszy, gracz drugi, gracz trzeci, gracz czwarty. W tych miejscach będziemy wykładać kafelki widoczne, natomiast w tych będziemy kłaść kafelki niewidoczne, czyli rewersem do góry. Każdy z graczy otrzymuje planszetkę taką startową, na której mamy standardowy kolor, który będziemy zaczynać. Tutaj mamy czarny. Kolorów jest cztery: czarny, żółty, zielony i niebieski. I standardowo każdy z nas dostanie dwie farby, czyli, że tak powiem, pędzle do malowania i jeden ruch na turę, w który możemy ten pędzel przenieść. I taką planszetkę układamy przed sobą i będziemy do niej, że tak powiem, domalowywać. Standardowo pędzelki. I jeszcze będzie w środku w pędzelkach jest dwa takie Myple drewniane. Jest to mypel um, nauczyciela, że tak powiem, wielkiego mistrza, a to jego pomocnika. Gracz, który będzie graczem pierwszym, będzie posiadał na początku gry oba żetony. Natomiast jeżeli w wyniku zagranych kart, bądź też zdobycia określonych dyplomów, do których przejdę, jeden z graczy zabierze żeton pomocnika, to będzie oznaczać, że w następnej turze ten gracz zabierze żeton mistrza nauczyciela i to on będzie graczem pierwszym od tamtego momentu. Dopóki kolejny z graczy, który, yy, który będzie miał swoją turę i nie zagra jakiejś właśnie karty, bądź też z dyplomu nie zdobędzie takowego żetonu pomocnika. Każdy z graczy, jak widzimy jeszcze na tych, tych standardowych, ma jakąś porę roku. Mamy lato, mamy zimę, jesień i wiosnę. I tak będziemy się starali układać, żeby nam jak najwięcej układanych obrazów, żeby nam pasowały pod naszą porę roku. Jednakże będziemy punktować za największą też ilość posiadanych pór roku, więc możemy zacząć latem, później możemy zagrać na przykład kafelek, który będzie miał element zimy i tą zimę pociągniemy na przykład na sześciu, siedmiu kafelkach i ona nam da największe punkty, a nie na przykład kafelek, który mamy porę roku startową. Na karty są, karty są standardowe. Mamy, aby narysować dany obrazek, który akurat tu jest burzą. Burza to jest joker, stanowi dowolną porę roku. Potrzebujemy, tak jak tu widzimy, żółtą farbę. Za namalowanie tego kafelka otrzymamy jeden punkt zwycięstwa. Natomiast jeżeli ten kafelek będziemy, bo to będziemy malować naszą lekcję właśnie. A jeżeli nie będziemy chcieli malować naszego kafelka, tylko będziemy chcieli użyć go jako warsztatu, otrzymujemy właśnie takowy, tak jak mówiłem, punkt zwycięstwa i żeton właśnie pomocnika, co pozwoli nam zająć kolejną turę. Wszelkie informacje są na kartach. To jest dodatkowe przesunięcie koloru. Tutaj możemy, mamy kartę, która e, pozwoli nam dany kafelek nie zagrywać w danej turze, tylko wykorzystać go w następnej w dowolny sposób. Niektóre, niektóre rysunki będą potrzebowały dwóch kolorów farb tego samego rodzaju, przeważnie nie ma, żeby było wiele elementów. Tak więc widzieliśmy budynki, zwierzęta, rośliny, W zależności od, w zależności od zagranych kart. Mamy też kartę z jokerem, która pozwala nam, zagrywając tutaj farbę, uzyskać dowolny kolor, jednakże na koniec gry, jak widzimy, otrzymamy minus dwa punkty. Mniej więcej te kafelki są powtarzalne. Możemy też uzyskać kolejną farbę, którą będziemy mogli sobie, pędzel, przepraszam, na który będziemy mogli na dowolną farbę przesunąć i tak dalej, i tak dalej. To by było wszystko. Mamy też w grze dyplomy. Ja je pokrótce omówię, jaka jest zasada. Dyplomy są trzy lub dwa. Ja sobie wybiorę tutaj akurat szybciutko dyplomy czerwone i jak one działają. Mamy punkty, jak widzimy, i układamy dane dyplomy od najmniejszego do, do największej wartości. Co nam dają? Jeżeli my namalujemy na naszym obrazie dowolne dwie różne postacie, otrzymamy trzy punkty. Dany dyplom zabieramy. Ale jeżeli będziemy mieli sytuację, że mamy już namalowane dwie dowolne osoby, tego dyplomu nie weźmiemy i do końca gry na przykład nie udałoby się nam domalować e, kolejnych osób, to ten dyplom nam już przepada. Bierzemy go w momencie, kiedy następuje dane zdarzenie. Jeżeli namalujemy dokładnie w tym momencie drugą osobę, jeżeli tego dyplomu w tym momencie nie weźmiemy, przegapimy ten moment w czasie gry, ten dyplom już do nas nie wróci. Nie będziemy, przepraszam, nie będziemy mogli go wziąć. Podobnie sytuacja jest z trzema postaciami. Jeżeli mamy trzy różne postacie, dostajemy cztery punkty i dostajemy tak zwany żeton burzy. Żeton burzy pozwoli nam zagrać go na kafelek zagrany. Taki to oto żeton burzy. Pozwoli nam, yy, że tak powiem, zniwelować porę roku i w momencie, kiedy będziemy punktować najdłuższą porę roku, którą żeśmy malowali, yy, w tym momencie będzie ona neutralna, więc będziemy mogli policzyć ją jako dla nas pozytywną. I dziewięć punktów uzyskamy, kiedy namalujemy trzy takie same postacie, tak? To będzie dziewięć punktów. Z innej sytuacji mamy na przykład punktację o zwierzętach i zwierzęta punktujemy w ten sposób. Pamiętajmy, że możemy mieć z danej dziedzinie tylko jeden dyplom, nie można mieć dwóch. Tak więc trzeba się zastanowić. Tu mamy, że otrzymamy trzy punkty i pędzel, pod warunkiem, że namalujemy dzika i jelenia. Następnie, jeżeli namalujemy żurawia i motyla, dostaniemy cztery punkty i pędzel. siedem punktów, jeżeli namalujemy dzik, dzika, motyla i jelenia.
I sytuacja jest tak sama. Jeżeli mamy taką sytuację, to yy, będziemy mogli otrzymać dany dyplom. Tutaj mamy, jeżeli mamy danych kolorów podwójnie, tak? Jeżeli mamy dwa niebieskie dowolne kolory, możemy zabrać dyplom. Jeżeli mamy na przykład tutaj trzy zielone czy trzy czarne, również możemy zabrać ten dyplom, albo cztery kolory. Takie są możliwości dyplomów. Tych dyplomów jest dosyć sporo. Są jeszcze omalowane budynki, omalowane drzewa, jak również jeden tutaj z dyplomów, z tego co pamiętam jeszcze, był, kto posiada największą ilość pędzli w danym momencie, czyli trzy albo cztery pędzle, czyli szybciutko żeśmy dyplomu omówili. Jak wygląda rozgrywka? Gracze wybierają sobie startową planszetkę z danym kolorem. I teraz jak wygląda rozgrywka? Jeżeli umówimy się, mamy do gracza drugiego, którego nie będę pokazywał, pokażę rozgrywkę na dwóch graczy. Yy, Tak jak mówię, gracze zaczynają z dwoma pędzlami. Jeden już możemy sobie ułożyć na kolorze naszym. Zaczynamy od lekcji. Od lekcji u naszego mistrza. I wygląda to w ten sposób, że zagrywamy pierwszą kartę z wierzchu. To jest gracz pierwszy i taki ma obrazek. To jest gracz drugi i ma taki obrazek. I teraz gracze decydują, czy jeszcze pobierają lekcję, to znaczy, czy będą patrzeć, jakie farby będą potrzebowali, żeby namalować dany rysunek, bądź też będą patrzeć, który tutaj element będzie dla nich potrzebny, czyli na przykład kolejny kolor farby albo jakaś tutaj zdolność. Na przykład tu akurat tak wypadło, że y, gracze będą mogli wziąć y, znacznik gracza pomocnika, aby w następnej turze być graczem pierwszym. Y, gracze w dowolny sposób ustalają, kto jest, kto zaczyna grę. Jeżeli gracze nie decydują się, co będą robić, że nie będą malować obrazu, bądź też nie będą rozszerzać swojego warsztatu malowania, dobierają po kolejnej karcie. I tu mamy taką sytuację, że jest Zie-, yy, mamy albo zieloną farbę, albo coś malować zielonym kolorem. Akurat ani jeden, ani drugi gracz takiej farby nie ma. Akurat tu gracz pierwszy czarną farbę ma, mógłby ten obrazek namalować. Gracz drugi ma niebieską, też mógłby namalować. I jeżeli obydwaj gracze się nie zdecydowali, mówimy, dokładamy kolejną lekcję, natomiast tutaj zakrywamy kafelek. Gracz nie będzie wiedział, jaki jest kolor, jakie są zdolności, ewentualnie, aby odkryć. Jeżeli w tym momencie gracze znowu nie zdecydują się na malowanie, bądź też rozszerzenie warsztatu, dokładamy trzecią lekcję. W tym przypadku zakrytą kartę stawiamy tutaj dla gracza pierwszego, a odkrytą za gracza drugiego. W tym momencie gracze już muszą przejść do malowania. I teraz, jeżeli zdecydujemy się, gracz pierwszy zbierze swoje karty. Tu odwrócimy tą. I co mamy? Musimy te karty w jakiś sposób zagrać. W tej chwili możemy namalować tylko i wyłącznie coś czarną farbą, w związku z tym, co prawda mamy jesień, ale zdecydujemy się na malowanie tego obrazu. Wsuwamy go tutaj pod nasz początek. Jak widzimy, obrazki się łączą w miarę ładnie to będzie wyglądać. I nasz obraz, krajobraz, czarną farbę żeśmy zużyli. Pozostałych obrazów, bo są zielony i niebieski, nie namalujemy. W związku z tym jesteśmy zmuszeni rozszerzyć nasz warsztat, czyli wsuwamy naszą kartę pod tu naszą planszetkę startową. Mamy zieloną farbę i wsuwamy niebieską farbę. Mamy jeszcze możliwość przesunięcia, którą nam daje tutaj ta strzałka naszym startowym, że na przykład zdecydujemy się, że przeniesiemy nasz kolor na niebieską farbę. Z tego względu, że czasami może być tak, że danego koloru, bo będziemy mogli potrzebować dwa, albo nie będziemy mieli wystawionego pędzla na danej farbie. W związku z tym mamy, że tak powiem, darmowy ruch przesunięcia sobie pędzla raz, że tak powiem, na turę. Gracz drugi robi to samo, zabiera swoje karty i teraz, jeżeli zagrałby tą kartę w ten sposób jako rozszerzenie warsztatu, zagrałby graczowi pierwszemu, tak jak mówiłem, żeton pomocnika mistrza. W związku z tym w następnej turze on by wykładał karty na polu pierwszym. Nie zdecydujemy się, bo wiemy, że mama, mając niebieską farbę, on będzie malował. Sprawdźmy, co tu jeszcze ma. O, a jednak będzie miał.
Już sobie pozwolę tam nie ustawiać. Zagra to jako warsztat, czyli raz, że dostanie punkt zwycięstwa na koniec gry, który będziemy liczyć tu z karty, to jeszcze przejmie gracza pierwszego i na przykład zdecydujemy się, że tą kartę zagra jako kolejny warsztat, w związku z czym będzie miał dwa niebieskie kolory. Pozwolę sobie wtedy ustawić na jego polu tutaj dwa niebies-, pędzle na niebieskim polu. W związku z tym, jeżeli to był gracz pierwszy, nasz w pierwszej turze, on dostaje żeton pomocnika i w następnej turze, jeżeli się będzie zaczynać, to on będzie graczem pierwszym. Jeżeli będziemy zagrywać karty, to w tej chwili gracz, który był w poprzedniej turze graczem drugim, jest teraz graczem pierwszym i to on będzie tutaj decydował w danej kolejności jako pierwszy, co będzie robił. I mamy kolejne tury. Tak wygląda mniej więcej rozgrywka. W trakcie gry będziemy dokładać kolejne farby, będziemy dokładać kolejne elementy warsztatu w postaci właśnie pokazywanych przeze mnie kart. W związku z tym będzie musiał nasz gracz tutaj no, kombinować, czy dany rysunek, dany kolor mu odpowiada, aby stworzyć jak największą ciągłość danego, danej pory roku, która pozwoli mu na największą punktację na koniec gry. Później będziemy otrzymywać, tak jak mówiłem, punkty z określonych dyplomów, które będziemy w trakcie malowania zdobywać. Tak jak mówiłem, mamy też punkty, które możemy zdobyć za namalowanie określonego obiektu, tak? Jeżeli namalujemy to, otrzymamy na koniec gry punkt jeden. Jak również, tak jak pokazywałem, jeżeli zagramy określoną zdolność, również możemy otrzymać punkty. Rozgrywka na dwóch, trzech czy czterech graczy nie ma najmniejszego problemu, jest moim zdaniem na tyle łatwa i przyjemna, że nie powinna robić większego problemu graczom. Kwestia jest tego, że przed grą trzeba gdzieś jeszcze rozłożyć dyplomy, aby gracze mogli widzieć warunki na dyplomach, kiedy dany dyplom można zdobyć. Jest to też ładnie rozpisane, jeżeli gracze nie chcą, na końcu instrukcji opis kafelków dyplomu i od razu otrzymujemy określone warunki, kiedy jakie trzeba zdobyć dany dyplom, jak również to, co otrzymujemy w zamian, jakie premie. I oczywiście ładnie na koniec gry jest podliczenie punktów. Gra się kończy, kiedy nasza grafika składa się z co najmniej jedenastu kart. Gdy już ktoś przekroczy ten limit, rozgrywka się kończy, albo stos doboru byłby już pusty. W związku z tym, jak widzicie, tych kart jest tutaj ponad pięćdziesiąt, z tego co dobrze pamiętam. W związku z tym na pewno albo skończą się karty, czyli będą gracze mieli bardzo szeroki warsztat malarski u naszego mistrza, albo pierwszy któryś z graczy namaluje jedenaście elementów takiego oto, że tak powiem, na wesoło landschaftu i wtedy otrzymujemy określone punkty. Jak widzicie, teraz tak powolutku układa na przykład zimę. Tutaj są kafelki neutralne, czyli burza. I na przykład, jeżeli byśmy punktowali na koniec gry, dajmy na to, w tym momencie gracz otrzymałby punkty za ten tutaj kawałek swojego obrazu, w którym jest e, punkty harmonii, zresztą się to dokładnie nazywają te, otrzymałby punkty za ten element obrazu, by dostał raz, dwa, trzy, cztery, pięć punktów e, z góry, aby otrzymać, e, otrzymać większy, największy kawałek, że tak powiem, pasujący porą roku. Jeżeli byśmy nam już pasowało od kafelka startowego, za kafelek startowy również otrzymamy jeden punkt. Czyli jeżeli byśmy mieli tutaj cały czas jesień, na przykład na tych kafelkach byśmy mieli raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem punktów za jesień. Gra jest w miarę prosta, rozgrywka w miarę szybka. Kwestia dla graczy na początku dosyć trudna, co zrobić z określonymi kolorami, albo co by się chciało namalować, nie pasuje. Mamy jedenaście kafelków do namalowania w maksymalnej ilości, w związku z tym jesteśmy w stanie mieć większy wybór. Nieraz gracze decydują się szybciej. Ja nie mówię, że gracz pierwszy już ma to i on chce to malować, w związku z tym zabiera gracz drugi. Nie, on będzie jeszcze dokładał. Ma do tego prawo i nieraz jest decyzja, żeby namalować tylko jeden element, jest nieraz lepsza niż na przykład malować elementów więcej, bądź też Na początku, jeżeli trafiają się dobre karty, ich nie malować, a właśnie rozszerzać ich swój warsztat, co pozwoli nam później, na przykład zagrywając większą ilość kart, namalować za jednym sumptem na przykład aż trzy elementy obrazu, które nam będą odpowiadać. A jeżeli trafią się jeszcze na kilka takich wspaniałych kart, które albo pozwolą nam na przykład zmienić gracza pierwszego, albo tak jak ta karta pozwolą, że pozwolono zachować któryś z kafelków na ręce pobranych do następnej tury. Mamy wspaniałe szanse, żeby zrobić pięknego kombosa. Dziękuję, zapraszam do grania, zapraszam do komentowania, do subskrybowania kanału, zarówno, zarówno osób, które jeszcze mnie nie subskrybowały, jak również osób, które subskrybują mnie. Zapraszam również na kanał HEXMAGAZINE i na stronę i na stronę na Facebooku HEXMAGAZINE, gdzie staramy się Państwu przybliżyć całą grupą redaktorów. Staramy się Państwu przybliżyć ogólnie pojęte gry, gry wojenne i logiczne. Zapraszam do komentowania i do subskrybowania.